Siemano, ja jestem Peach Green P L, a to jest kolejny odcinek z Survival Games. Tak, także zaczynamy. Mm, tak jak obiecałem wam, że będzie, będzie raz na dwa tygodnie. I tak będzie właśnie takim systemem. Dobra, wyjdziemy sobie na rękę. I jak widać, nie mamy naszych y, soldierów. Czwarty poziom, nie mamy tego, mamy poziom gruby, drugi. Tak, taka klasa jest właśnie. I trochę jest minus w tych klas, że y, nazwa nam się nie zmienia. Jak na przykład ulepszamy, to inna nazwa. Mm, no. I to tyle. Także, o, już zaczęliśmy, ale ja inaczej tutaj biegnę, ja już do tyłu, do... Tutaj, tutaj w ogóle są mało tak skrzynek. Czy na spawn jest mało skrzynek, to lecisz, to się każdy pierze, ale tutaj to jest... O, jest skrzynka. No to także tutaj skoczymy. Mm, no. O. Zaraz weźmiemy i dostaniemy klasę po ten, ale ta klasa jest taka. I tutaj fajnie jest, bo teraz łatwiej jest wszystko. Poczekajcie, coś ciszę. No. E, dobra. Czekajcie, jeszcze myszkę. Myszkę. No. Mm, to tak. Mamy to, to, to. O, tylko spodnie do kompletu. Jesteśmy na koksie, tak jakby koks, nie? Dobra, zaraz dostaniemy klasę za trzynaście dwanaście sekund. Mm, no. I tyle. I teraz drugi sezon jest Survival Gamesów na tym właśnie M S G. Mm. Jest nawet dobrze. O, jest, mamy zestaw gruby. To zestaw gruby to jedno i to samo. Dobra, lecimy. Na tamtej ja przed chwilą widziałem tutaj takiego jakiegoś kolesia. Mm, nie wiem, gdzie on jest tylko. Mm, a. Mm, i kie-, o, jest! Mieliśmy przecież dostać ten, to mamy. To sobie założymy. Ile mamy? To jest, to jest się. O, ja prawie cały secik! Obczajcie, patrzcie na ten, na seta. O, tu, w tych ruinach jest na pewno skrzynka. I sorki, że w tle jakiś hałas jest, tak. No. O, złota motyka. Dobra, jest, weźmiemy ją. Na przykład jak się skończy, to motyką będziemy, nie? A jaki parkour! Parkiem, nie? Mm, dobra. Wyjdziemy za dwie minuty, za trzy minuty prawie Blitzstar. To jest no. No nie, no. Sorki, że to się tak zlagowało. Mm, tak. I teraz myślałem, żeby troszkę mm, więcej dawać odcinków na z Let's Play Minecraft. Minecraft. Sorki. <gasps> Ja, Diaksa! Nie, to, to nam nic nie da. Tak, i więcej odcinków, dwa razy na ten. No i trzeci odcinek by był z The Wallsów albo z Survival Gamesów, tak, ale w tym tygodniu nie będzie mm, yy, T W, to znaczy, że yy, Survival Gamesów nie będzie w tym tygodniu, znaczy nie Survival Gamesów, tylko yy, The Wallsów nie będzie w tym tygodniu, no bo będzie Survival Games, tak? Mm, bo ja mi się tak nie wyrabiam, no trzy. To moim zdaniem to by najlepsze te dni by były w weekendzie, by były właśnie e, The Wallsy i Survival Games, tak. To w te dni tylko by były te dwa odcinki. No i na luzie sobie ciągniemy na przykład e, śro-, czwa-, e, poniedziałek i w to, e, czwartek te odcinki są e, z Let's Play Minecraft. I taki właśnie system e, wrzucania filmików by był dobry. Moim zdaniem. Tak, i dobra, zaczynamy grę normalnie już bez gadania. To jest skrzyna i są w tej skrzynie drugi diaks. O, dobra, teraz nam jest tylko potrzebny, tej wiadomość. Mamy, mamy workbencha, ale to jest dla, dla, dla graczy V I P, także my nie mamy dostępu do tego workbencha. Dobra. Ja nie mogę, ile my mamy? Już, e, dziewięć tych, nie. E, trzy, trzy, siedem, dobra. E, cztery rzeczy zostało. Sorki, że tam w tle jakieś są dźwięki, ale zaraz. Ten, zaraz będziemy. Mm. Dobra, to za czterdzieści pięć sekund mm, jest za... Nie, czterdzieści. Dobra, to mamy, zjemy sobie arbuza. I, I teraz fajnie mamy, bo na przykład jak mamy kompas, nie? To podchodzimy na przykład do na, na przykład naszego tego sojusznika. Klikamy sobie jak jest tam ten. E, klikamy na niego i w ogóle nam się nie włącza na kompas, że on jest naszym przeciwnikiem, tylko że jest naszym sojusznikiem. I to jest naprawdę epickie. To i no, jest tak. I jeszcze jest fajnie, że jest podane na przykład ile kratek jest ten e, właśnie koleś. To nie, nie ma. No, mało ten szansę. Czekaj. To są... O, te sobie założymy, tak fajnie wyglądają, jak właśnie patrzyłem.
No i tyle. To. Także mam sto dwadzieścia osiem monet i na trzeci mm, poziom chciałbym ulepszyć. Sko- szkoda, że właśnie tutaj już są tak bardziej zagłębione te Survival Gamesy na bardziej y, złoty mieczyk i ten. I wiecie, drewniany mieczyk, nie to, że na stone'owy, że w klasie pierwszy, drugi ten poziom klasy i już mamy ten. Mm, już mamy stone'owy, nie ma tak, że trzeba trochę pozbierać. Chyba nie wiem, w której klasie jest już. Albo w ogóle nie ma nawet, tylko że w klasie. Ale to by wtedy było takie... Nie za bardzo by się chciało tak grać, nie? Ale to jest większe teraz szanse są na... Jak widać są na ten. O! Na żelaznego, diaksowego i coś takiego, nie? Topór. Naprawdę? Diaksowego, diaksowy, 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 diaksy, diaks, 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 nas, bo on miał diaksowy mieczyk. Diamentowy mieczyk, tak. Miał. Yy, dobra, także jeszcze jedno mamy wygrane. Wygrane jedną arenkę. Bardzo się cieszę. Dobra, weźmiemy na dwieście trzydzieści osiem arenę. Mam nadzieję, o, to jest ta sama klasa i mam nadzieję, że ta klasa będzie, co to mi biło? I ta klasa, mam nadzieję, że będzie dobra. Dobra, także już niedługo będzie. A, i jeszcze mówię, że niedługo będziemy mieć nowy mikrofon. Już muszę. No i żem fajnie wpadł. No od razu, że wpadł. No i... O ja pierdolę. Prawie, że nic nie miał. Dobra, mm, uciekamy i biegniemy w tamtą stronę. O, jest. Mm, to, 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 to wszystko. I patrz, to jest fajne, że teraz arbuza można postawić i go zniszczyć. Także to są postępy już na tym tym, ale szkoda, że te klasy właśnie są inne. I te klasy nie zostały i nie są inne. No i nie zostały te klasy wszystkie. Mm. Wejdziemy na statek. O, jaki fart! Mm, dobra. Mamy tyle chyba. No, dziesięć prawie osiem czterdzieści ten. Mamy czas. Mm, bo jest Audacity, także mi tutaj mierzy. Jak widać, bo nagrałam Minecrafta w okienku, także mam trochę miejsca na pulpicie jeszcze. W ogóle... Czego ja tu nie wiem? Jak? Mm, dobra, tyle. Jaki ze mnie fart. Wiem, widzę, co tu się dzieje.
Mamy... Patyka nie mamy, tak. Nie mamy workbencha. No tutaj nie mamy... Jeszcze nawet klasy nie dostaliśmy chyba. Czy dostaliśmy? I dostaliśmy, tak, właśnie. Ach, ty pizzu, piczu. Hmm, wejdziemy. No i nie mamy. Mm, dobra, słoneczny topór. Weźmiemy to sobie taki workbench. Idziemy jeszcze to zniszczymy. I teraz trochę ustawiłem lepiej sobie y, kompa, że mam więcej F P S-ów i się prawie nie tnie, te filmiki się prawie nie tną. Chyba. Się nie tną. Ale moim zdaniem się powinny nie ciąć, bo ja inaczej w procesach ustawiony mam, że mam pro ten, coś tam pro E T, coś takiego, coś tam mam inaczej ustawione na wysoki, czy tam czasu rzeczywistego mam ustawione i wszystko śmiga na wysokich F P S-ach, detal, detale w Minecrafcie, no super. No dziękuję. E, sorki, że się wstanę, nie za bardzo widzę, teraz jestem w wodzie. No. Dobra. Co mamy? O, mamy to, gumiaki. Super. Nice! Cicho, że tak... Sorki, że tak cicho, naprawdę siedzę, ale jestem skupiony. Hi, hi, hi. O, sorki. Nie. Nice. Mm, teraz chlebki byśmy sobie wzięli. Czy chleby? Marchewkę wyrzucimy. I co my możemy diaksowym mieczykiem sobie skombinować? Yy, czy... Oj, proszę. Czy ryzykować i iść? jedenaście minut. Czy ryzykować, czy iść na spawna? Yy, robić tego diaksowego, czy zostać na stone'owym? Mm, dobra. H P nam się zregeneruje i idziemy. No bo diaksowy mieczyk to jednak to jest coś na spawnowego. A. Wiem już, w którym to było odcinku z S G. Bo to było w S G. Z S G nie wiedziałem, w którym to ja powiedziałem, że będziemy robić live. Zastanawiałem się, żeby zrobić Let's Play Minecraft i Google Live'a. Otwarcie live, otwarcie właśnie live'a. Pierwszego live'a, wiecie o co chodzi, że...
Nice. Och. Ile? Mamy dwadzieścia siedem parametrów. Ale ile? To trzydzieści. My się będziemy troszkę oddalać, bo one nam teraz nie dadzą. No nie, no nie mamy workbencha. No szkoda, że tego workbencha nie możemy mieć. Jednak trochę dobrze. Nie wiem. Mm, że workbencha nie możemy używać, tylko V I P-y, że mogą używać. Ale nawet fajnie, że takie coś zrobili. A, i w lobby było coś takiego właśnie, patrzyłem, sorki, że telefon. Za telefon. A, dobra. Na ryzyka. Zobaczymy, jakie on ma mieć, sorki, że takie lagi do tyłu, a do tyłu, nie do tyłku. Sorki, że tam coś, ale wiecie, o co chodzi. Ja nie mogę, ile on miał H P? Nie wiadomo. Dobra. Mm. W tym odcinku to chyba będzie na tyle, także subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Mm, zalajkujcie mojego fanpage'a. I to chyba na tyle, także ja się z wami żegnam. Narka.